O, o, trójka przyjaciół, Kyle, Harry i Cherry, zostaje zamknięta w oddzielnych klatkach na bezludnej wyspie pośrodku jeziora. W klatce Kyle'a znajduje się ogromna bryła lodu. Na klatce Harry'ego jest zbiornik z przygotowaną wodą. Tylko klapa klatki Cherry jest zamknięta. Metalowa kłódka jest dość ciężka, a klucz znajduje się w klatce Kyle'a. Czy jest jakiś sposób, żeby cała trójka uciekła? Jest dzień, a sądząc po ich ubraniach jest gorąco, dlatego lód nad klatką Kyle'a wkrótce stopnieje. Będzie mógł chwycić klucz i uciec przez właz na górze klatki. Jeśli chodzi o przygotowaną wodę, to w końcu ostygnie. Po tym Harry będzie mógł uciec przez właz na górze klatki, dołączając do Kyle'a. Następnie obaj będą mogli otworzyć klatkę Cherry. Chłopcy zostali uwolnieni z klatek. Zaczynają szukać sposobu na ucieczkę i wymyślają trzy opcje. Mogą spróbować przejechać się tym starym samochodem, pójść pieszo do najbliższej wioski i poprosić o pomoc lub użyć tej łodzi, która pływa niedaleko brzegu. Czy możesz pomóc im wybrać najlepszą opcję? To bezludna wyspa na środku jeziora, pamiętasz? Pierwsze dwie opcje zwyczajnie nie mają sensu. Chłopaki używają łodzi i udaje im się dotrzeć na stały ląd przed północą. Na szczęście znajdują opuszczoną chatę, w której mogą spędzić noc. Ale jest tam tylko jedna zapałka. W chatce mamy lampę naftową, kominek i piec. Co powinni rozpalić jako pierwsze? Zapałkę oczywiście. Następnego ranka Kyle budzi się wcześnie, Harry i Cherry wciąż śpią. Postanawia zbadać okolice. Wkrótce Kyle znajduje nowiutki samolot. Natychmiast wsiada za kierownicę, by zabrać przyjaciół i odlecieć z tego przeklętego lasu. Ale nagle pojawia się właściciel pojazdu. Wypycha Kyle'a z samolotu bez spadochronu. Pod nim jest tylko twarda ziemia, a Kyle'owi udaje się przeżyć. Jakim cudem? Samolot jest na ziemi. Cherry budzi się jako drugi i postanawia nazbierać owoców leśnych na śniadanie. Znajduje trzy krzaki z różnymi rodzajami owoców, ale tylko jeden z nich jest bezpieczny. Czy zgadniesz, który? Przyjrzyjmy się pierwszemu. Choć maliny są jadalne, wewnątrz krzaka ukrywa się skorpion. Cherry powinien więc trzymać się od niego z daleka. Drugi krzak ma kilka ładnych jagód, ale wokół krzewu nie ma śladów zwierząt. Prawdopodobnie jest więc trujący. Jeśli chodzi o trzecią opcję, jest to zwykły krzak agrestu. Wokół niego znajdują się ślady zwierząt. Wydaje się całkiem w porządku.
Tymczasem Harry budzi się w domku. Zdaje sobie sprawę, że pokój płonie, a on jest uwięziony. Dym uniemożliwia mu dostrzeżenie okien. Drzwi również są zablokowane przez ogień. Strażacy są już w drodze, ale Harry musi szybko coś wykombinować, aby przetrwać w oczekiwaniu na pomoc. Ma cztery opcje. Położyć się na ziemi i pozostać tak nisko, jak to możliwe, wejść na krzesło i pozostać blisko sufitu, zdjąć ubrania, aby było chłodniej lub schować się pod biurkiem. Pomożesz mu znaleźć najlepsze rozwiązanie? Harry powinien pozostać nisko nad ziemią, w ten sposób będzie lepiej chroniony przed oparami i dymem. Miejscowi uratowali Harry'ego i Cherry z pożaru, ale teraz przetrzymują ich w swojej wiosce. Wkrótce jednak postanawiają zaoferować więźniom szansę na ucieczkę. Harry i Cherry zostają umieszczeni po przeciwnych stronach jednego pokoju. Obaj przyjaciele stoją twarzą do ściany. Zadanie polega na zapisaniu na kartce papieru liczby z przedziału od dziesięciu tysięcy do miliona, nie wiedząc, co napisała druga osoba. Jeśli liczby będą się różnić, Harry i Cherry zostaną uwięzieni na zawsze, ale jeśli napiszą tę samą liczbę, miejscowi ich uwolnią. Niestety na uszach mają słuchawki z głośną muzyką, mogą więc komunikować się tylko za pomocą języka migowego. Poza tym ich stopy są przykute do ziemi, więc nie mogą się obrócić. A jednak udało im się wybrać tę samą liczbę. W jaki sposób? Na ścianach były okna. Harry i Cherry mogli więc widzieć się nawzajem w odbiciu szyby. Łatwo komunikowali się za pomocą języka migowego. Tymczasem Kyle samotnie przemierza dżunglę, próbując odnaleźć swoich przyjaciół. Zagląda do swojej butelki z wodą filtrowaną. Złe wieści, woda prawie się skończyła. Wędruje i znajduje cztery źródła wody. Soczysty kaktus, zbiornik ze słoną wodą morską, czyste, spokojne jezioro i mętny strumień. Które źródło wody powinien wybrać? Większość kaktusów jest toksyczna, więc zamiast walczyć z pragnieniem, Kyla zacznie boleć brzuch. Słona woda morska odwodni go. Stojąca woda z nieruchomego jeziora jest prawdopodobnie zarażona wszelkiego rodzaju bakteriami. Najlepszym wyborem będzie więc mętny strumień. Nie zawiera on substancji, których butelka filtrująca Kyla nie mogłaby zneutralizować. Kyle idzie dalej. Nagle zauważa krokodyla i wpada w szał. Ty też go widzisz? Krokodyl jest tutaj. Chłopak próbuje uciec, ale dżungla jest pełna dzikich zwierząt. Ma tylko dwie opcje: przepłynąć łodzią motorową przez jezioro, w którym widział krokodyla, lub przepłynąć zwykłą łodzią przez rzekę o nazwie Shark River. Pomożesz mu wybrać najlepszą opcję?
Kyle powinien wybrać drugą opcję. Rekiny nie żyją w rzekach, więc to tylko fajna nazwa. Tymczasem Harry i Cherry spacerują po górach. Znajdują jaskinię i postanawiają jej się przyjrzeć. Nagle ziemia zaczyna drżeć, a spadające kamienie blokują wyjście. Chłopcy błądzą i znajdują trzy tunele prowadzące na zewnątrz. W pierwszym czeka głodny lew górski. Nie jadł nic od dwóch lat. Drugi tunel jest zaatakowany przez nieznane mięsożerne owady. Uwielbiają spożywać wszelkiego rodzaju ssaki, w tym ludzi. Trzecie przejście jest strzeżone przez niebezpiecznego, zbiegłego przestępcę. Jest on gotów pozbyć się każdego świadka, byle tylko nie trafić ponownie do więzienia. Która droga jest mniej więcej bezpieczna? Harry i Cherry powinni wybrać pierwsze przejście. Lwy górskie nie mogą przeżyć dwóch lat bez jedzenia. Harry i Cherry idą dalej. Kłócą się o możliwości, które posiada ludzkie ciało. Zawierają umowę. Harry uda się na Antarktydę, a Cherry na Saharę. Oboje spróbują przetrwać w tych miejscach przez trzy dni, bez schronienia i ubrań, ale z dużą ilością jedzenia i wody. Kto ma większe szanse na przeżycie? Na Antarktydzie temperatury są cały czas ujemne, a bez żadnej osłony Harry zamieniłby się w bałwana w niecały dzień. Z kolei na Saharze upał jest intensywny tylko w ciągu dnia. W nocy jest tam raczej chłodno, a zabranie odpowiedniej ilości wody pomoże Cherry'emu walczyć z odwodnieniem. Harry i Cherry docierają na szczyt góry. Nagle zauważają Kyla w lesie. Niestety, górska droga jest bardzo zawiła. Istnieją trzy możliwe drogi, którymi chłopcy mogą dotrzeć do Kyla. Pomożesz im wybrać najlepszą opcję? Tylko trzecia droga prowadzi do Kyla. W końcu Kyle, Harry i Cherry łączą siły. Chłopcy zbliżają się do portu z nadzieją na znalezienie statku, którym mogliby wrócić do domu. Na szczęście spotykają trzyosobową rodzinę. Każde z nich jest gotowe podwieźć chłopaków na swojej łodzi. Timothy mówi: moja łódź jest najlepsza. Kupiłem ją sześć miesięcy temu i nazwałem imieniem mojej żony. Jego syn Thomas twierdzi: moja łódź ma dziesięć lat i nigdy mnie nie zawiodła. A Monika, żona Timothy'ego, mówi: moja łódź jest używana, ale znam trasę lepiej niż ktokolwiek inny. Zaufajcie mi. Tylko jedno z nich mówi prawdę. Czy zgadniesz kto? Przyjrzyj się bliżej łodzi Timothy'ego. Nazywa się Michelle, a nie Monika, co oznacza, że jego historia to kłamstwo. Thomas skłamał na temat wieku swojej łodzi. Spójrz, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Chłopcy powinni więc zabrać się z Moniką.